Siemaneczko widzowie, super, że jesteście. Z tej strony Byk Sławek. Ptaszki nam zaćwierkały, że ten bokser dużo daje. W tej chwili jest 950 nabite. Może się uda to pokazać. Halo, halo, uda się? 950 i tyle jest do przebicia. Nic innego, tylko spróbować, czy da radę. Dobra, jedziemy. No dobra. Jest 980. Nowy rekord. Fuh. Przed chwilką pobiłem rekord 980. Teraz czas na rundę drugą. Ja nie widzę. Ile jest?
998.
Ojej. Ale tu jest 999.
A to może, bo tu coś nie widziałam.
Nie, trzy dziewiątki. Pani reżyserko, tu są trzy dziewiątki. Halo, halo. Bokser zamknięty. Tak?
Chyba tak. Tak, z tej strony widać.
O właśnie.
O, teraz widać.
Trzy dziewiątki, dobra. Drodzy widzowie, zamknąłem boksera prawą ręką. Teraz spróbujemy go zamknąć lewą. Zobaczymy, czy się uda. Trzymajcie kciuki, łapka w górę. 989. No niestety. Okej, okej. Spróbujemy drugi raz lewą ręką. Może nieczysto trafiłem, a teraz na przykład wejdzie? Spróbujmy, ok?
954.
Jest słabiej.